Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Znowu udamy się do krainy snów, a dokładniej do wioski marzeń. czterysta trzydzieści cztery elementy za sto trzydzieści złotych katalogowo. Bardzo dobry przelicznik, ale niestety wąska dystrybucja, więc wiele taniej tego zestawu nie kupicie, ale ja wam po prostu zostawiam link do promoklocków, kiedy zestawu na Alto nie ma. Ale jeśli chodzi o wygląd pudełka, to ono prezentuje się następująco. I mamy tutaj trzy niewielkie budynki, które można połączyć w jeden nieco większy. Dla fanów serii Castle i w ogóle jakichś takich średniowiecznych klimatów ten zestaw na pewno będzie przydatny. No i co istotne, przelicznik fajny, ale zwróćcie uwagę na to, że dostajemy tutaj naprawdę bardzo dużo drobnych elementów, więc wiecie, no to można przeliczać tak jak zestawy z D O C, czy też mapę świata, niby przelicznik świetny, ale przede wszystkim drobnica. I tutaj też tak jest, ale w sumie taka cena za trzy konstrukcje plus cztery figurki, w tym jedną minifigurkę, to i tak cena naprawdę atrakcyjna, więc możemy iść otworzyć pudło. Jak pierwszy raz zobaczyłem zdjęcie tego zestawu, to pomyślałem sobie, kurczę, trochę mi to pachnie Master Builder Academy. Okej, tam były sprzedawane patenty na budowanie, tutaj po prostu bardziej chodzi mi o klimat, że mamy takie miniaturowe zestawy, które naturalnie będą kojarzyły nam się z serią LEGO Castle. Swoją drogą to właśnie jest bardzo fajny zestaw dla fanów tej serii. No ale mamy tutaj warsztat kowalski, mamy piekarnię, no i mamy też magiczny sklep. Znowu trochę to <laughs> nawiązuje do LEGO Castle i tak sobie myślę, że tutaj to chyba schował się Thanos, zanim znaleźli go Avengers. No i tu możemy zobaczyć, jak te trzy budowle łączymy sobie w nieco większy budynek. Mamy też te senne stworzenia i możemy już wyciągnąć zawartość, a w środku znajdują się worki z klockami, które zostały ponumerowane od jedynki do piątki. Mamy też instrukcję na okładce, jak to w przypadku innych zestawów serii LEGO Dreamzz. Bardzo ładne grafiki, a nie te paskudne rendery. I tak sobie myślę, czy nie ma tutaj naklejek, czy to jest aż taka seria premium, ale zaraz zobaczę, może w tej zbrojowni to będziemy mogli namierzyć informacje o tym, czy jest to nadruk, czy też nie. Tylko co my tutaj mamy? Tutaj chyba budujemy dom czarodzieja i nie wiem, gdzie mogę znaleźć ten element, żeby to sprawdzić. Hmm. Kurczę, no ale nie widzę tutaj żadnych naklejek, więc jeśli dobrze widzę, to chyba tutaj są same nadruki. Oby tak było. A nie, a nie, niestety nie ma tak dobrze, są naklejki. Co prawda tylko cztery, co prawda całkiem przydatne do tego, żeby sobie zrobić coś kastlowego, ale niestety są.
Senne stworzenia wyglądają naprawdę przeuroczo i trochę kojarzą mi się ze smerfami. Nie tylko one, ale w ogóle te małe chatki. Trochę jest tutaj smerfowo. Brakuje co prawda Gargamela, nie ma klakiera, ale te skojarzenia chyba są jak najbardziej słuszne. A jeśli chodzi o tego małego Magisto, to naprawdę wygląda przeuroczo. Zresztą jego ziomeczki też wyglądają przeuroczo, bo i kucharz, i kowal dają radę. No to co, możemy sobie pooglądać, co tutaj się znalazło. Zajrzyjmy do tych niewielkich budowli. To może na początek kuźnia. Mamy tutaj bronie, które pewnie doskonale znacie z Ninjago, no ale mamy też hełm, który idealnie pasowałby do Thanosa. Jeśli chodzi o wygląd tej konstrukcji, jest niewielka, jest zwarta, mogłaby być troszeczkę takim przerośniętym polibagiem. Z tyłu mamy też kowadło, naturalnie trzeba mieć na czym kuć te wszystkie bronie, no i ich jest naprawdę całkiem sporo, jak na tak niedużą konstrukcję. I myślę, że tutaj nie potrzeba nic więcej. To jest naprawdę solidna, prosta konstrukcja i od razu widać, co przedstawia. Tutaj to w ogóle jest bardzo smerfowo, bo nawet kształt tego budynku trochę kojarzy mi się z tymi smerfowymi grzybami, w których one mieszkały. Mamy tutaj też bardzo fajny szyld. No i jeśli chodzi o wnętrze, możemy sobie wejść przez te drzwiczki i jak możecie zobaczyć, mamy tutaj też piętro, które zostało zabudowane, bo w przypadku kuźni piętro było po prostu jakby fragmentem murów. No i tak to wygląda wewnątrz. Mamy żaby, mamy jakieś fiolki, mamy też różdżkę, mamy kociołek, który stoi na środku, więc tutaj powstają jakieś magiczne wywary. Aż przypomniała mi się kreskówka Wunszcz Punszcz i tam była taka piosenka: czarna magia, dziwna magia w tym wywarze. No a tutaj jeszcze możemy zobaczyć, że zaglądając przez okno mamy jeszcze więcej fiolek i butelek, które tutaj się pojawiają. Naprawdę uroczo to wygląda, bo ten zestaw jest fajnym wprowadzeniem do tego magicznego, sennego świata. I tutaj też jest trochę smerfnie, bo mamy taki niewielki młyn, zobaczcie, wszystko się kręci, ładnie wygląda ten dach, fajnie prezentuje się dym, który wydobywa się z komina. No i zobaczcie, mamy tutaj świeże wypieki, które zostały zaserwowane na tym blacie, a w środku mamy miejsce, w którym piekarz może spać, a na dole znajduje się taki blat roboczy, mamy jeszcze jakiś tasak, widelec i tak dalej. Naprawdę te wszystkie skojarzenia ze smerfami chyba są takie, że nie tylko ja w ten sposób mogę kojarzyć ten zestaw. Dawajcie znać, czy wam też on kojarzy się ze smerfami. No bo mamy takie małe, urocze domki, mamy małe, urocze stworzenia i każde z nich ma jakąś przypisaną rolę w społeczeństwie, więc wydaje mi się, że jak najbardziej to porównanie jest na miejscu.
No i jeszcze figurki. Na początek Jaden, czyli jedyna minifigurka w tym zestawie. Tak prezentuje się z drugiej strony. Ładnie wygląda ten torsik w jednorożce, ale i tak zdecydowanie bardziej od Jadena podobają mi się te małe stworzonka. No zobaczcie, jak uroczo wygląda piekarz, który został wyposażony w trzepaczkę, ale i tak ci brodaci panowie wyglądają jeszcze lepiej. Tutaj mamy kowala. Co prawda niezbyt idealnie ta głowa jest dopasowana do jego brody, bo trochę broda opada. No po prostu mamy tutaj lekko luźną szyję i broda też jest lekko podbita tym młotkiem, który on trzyma w ręce, a właściwie pod pachą, a tak prezentuje się ten mini Magisto i naprawdę on wygląda uroczo, bo ma tą wielką tiarę, która jest większa od niego, ma tą białą brodę i jeszcze różdżkę. Naprawdę czuję urok tego zestawu jeszcze mocniej. Dawajcie znać, czy wam ten zestaw też kojarzy się ze Smurfami. Ja mogę wam go z czystym sumieniem polecić, bo mamy tutaj ładne, nieduże, urocze konstrukcje, które są charakterystyczne, które bardzo mocno się od siebie różnią. Do tego dostajemy trzy urocze figurki sennych stworzeń, które naprawdę prezentują się niesamowicie dobrze, a Jaden tak na dobrą sprawę mógłby tutaj się nie pojawić. Ja wcale bym z tego powodu nie cierpiał. Naprawdę jestem w stu procentach przekonany, że jeśli chcecie wejść w serię Dreamzzz i nie wiecie, jaki zestaw wybrać na początek, to ten może wam się bardzo mocno spodobać, w szczególności jeśli lubicie jakieś takie lekko kastlowe klimaty, bo tutaj je znajdziecie. Co prawda w nieco innej odsłonie, co prawda pachnie tutaj takimi lekko psychodelicznymi klimatami, no ale mimo wszystko ten zestaw broni się bardzo dobrze i wydaje mi się, że warto wam go polecić. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!